Siemanko, przedstawiam Wam SkinKantor. Jest to stronka, na której błyskawicznie sprzedacie swoje niechciane skiny. Nie trzeba tam czekać, aż ktoś najpierw kupi je od Ciebie i dopiero po tym tradzie dostajesz kasę. Nie ma tutaj żadnych ukrytych opłat czy prowizji. Nie ma tutaj też polityki K Y C, czyli <laughs> poznaj swojego klienta. Nie potrzeba żadnych wtedy weryfikacji tożsamości, co dla niektórych niekiedy może być problematyczne. No i SkinKantor też oferuje wiele metod wypłat, między innymi właśnie P S C, gift cardy, jak między innymi Steam, Spotify, Netflix, Origin, kryptowaluty typu Bitcoin, Litecoin, Ethereum, itp. itd. A pieniądze za skiny dostajecie natychmiast na swoim koncie po zaakceptowaniu trade'a. Jeśli chcecie uzyskać pięć procent więcej kasy przy sprzedaży skinów, to skorzystajcie z mojego kodu forever. Link macie w opisie pod tym filmem. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Forever, zapraszam was do kolejnego materiału na moim kanale. Moi drodzy, bardzo dużo ostatnio się dzieje, jeśli chodzi o Counter-Strike'a dwa, czy tam C S G O dwa. No to wszystko, e, za sprawą update'u sterowników do Nvidii. E, były znalezione tam podejrzane pliki, e, które mówią o C S G O dwa, czy tam Counter-Strike'u dwa, że te pliki mają tak naprawdę przyg-, przygotowywać, e, się ze sterownikami na nowy silnik graficzny, który ma wlecieć do C S a, na nowy, na nowy silnik właśnie Source dwa. No i Richard, e, Lewis, który jest żurnalistą, takim, no można powiedzieć, że C-, C S-owym, no to powiedział, że będzie do maksymalnie pierwszego kwietnia udostępniona nowa część, beta nowej, nowej części, y, Counter-Strike'a. Mówi się, że to będzie Counter-Strike dwa, czy tam w nawiasie C S G O dwa. Jak to nazwą? Mnie to szczerze mówiąc wali, czy będzie Counter-Strike dwa, czy C S G O dwa, mnie to rąbie, aby było, aby działało. I co wiadomo o tych, yy, o tej becie? Oprócz tego, że będzie pierwszego kwietnia. Beta wystartuje na serwerach sto dwadzieścia osiem tick. Zajebiście. Będzie naprawdę mega odczuwalne, yy, to, co graliśmy do tej pory na serwerach, na matchmakingach na sześćdziesiąt cztery tick i faceitowym sto dwadzieścia osiem tick, czy tam S A i no ogólnie te zewnętrzne, yy, serwisy, które oferowały też taką bardziej kompetytywną, e, rozgrywkę, niżeli sam matchmaking. Co do właśnie matchmakingu, ma być on, e, usprawniony. Co ja rozumiem przez to, że jest, będzie usprawniony? No na pewno też anti-cheat, nie? Wiadomo. E, mniej cheaterów. Po pierwsze, e, będzie jakoś lepiej zrobiony, będą lepiej zrobione dobieranie rank, czyli że Silver nie będzie grał, e, powiedzmy na Silver z jakimiś tam goldami i tak dalej, nie trafi na jakiegoś tam globala, nie? I tak, i te, i t p.
Yy, Po drugie, wydaje mi się, że to będzie takie bardziej podobne do, do Faceitów, jak tam gdzieś czytałem, że C S G O będzie chciało, ogólnie Valve będzie chciał, żeby gracze grali na matchmakingach stricte w, w grze, w C S-ie, nie? Jeżeli tam miało logować się, rejestrować na innych stronach typu właśnie Faceit. Zgaduję też, że może jakieś nowe rangi dodadzą. Cholera wie, będzie to wszystko na pewno odświeżone. I liczę na to, że będzie coś takiego jak Faceit Enhancer, gdzie widać statystyki gracza, który, w którym, z którym jest się w lobby, ale też ten pasek, gdzie widać po prostu elo. Wtedy wiecie, o ile, ile elo, powiedzmy, ile mniej więcej wygranych y, potrzebujecie, aby awansować o level wyżej, albo ewentualnie ile macie y, elo bądź meczów do spadku z danego poziomu. I akurat tutaj do matchmakingów wydaje mi się, że to byłoby dobre, że na przykład jeśli ktoś ma mecz o awans, no to nie, nie rąbie się tam, że nie, nie gra dziesięć, jedenastu, piętnastu meczy, nie wygrywa pod rząd i zastanawia się, kurde, no gdzie, gdzie ten awans? No przecież tyle meczy wygrałem. Tyle gierek zostało wygranych, no przecież otwierałem, no M V P, punkty elo i tak dalej, to wszystko powinno iść tam, czy tam system ten Gliko, że to wszystko idzie do góry, nie? Że mam od cholery M V P, zdobywam dużo, bardzo dużą ilość fragów na mecz, a nie mogę awansować, więc w tym nowym matchmakingu mam nadzieję, że zostanie to jakoś zaimplementowane, że będzie po prostu wiadomo, kto ile elo ma, bądź kto ile meczyków musi wygrać, żeby się zakwalifikować do awansu, do rangi, moi drodzy, wyższej. Co jeszcze? Bardzo ważna rzecz. Skiny. Transfer, moi drodzy, skinów. Skiny mają zostać przetransferowane z tego silnika na nowy silnik C S G O. Będzie, będą też możliwe, że odrobinę jakieś zmiany graficzne w tych skinach. I nie wiem, miałem o tym nie mówić, ale no, ciśnie mi się na język to, że możliwe, że jeśli wygląd skinów się zmieni, niektóre będą wyglądały może lepiej, niektóre może gorzej, to też ich wartość, cena może też ulec zmianie. Więc po przejściu, załóżmy, że, no na, na tym przykładzie, że po przejściu te rękawiczki będą wyglądały lepiej, będą bardziej wyraziste, nie wiem, może te paski będą jakieś bardziej takie trzy D, trójwymiarowe, chociaż wątpię. I wartość, ich wartość może skoczyć. Ten tygrysik kieł może się albo bardziej błyszczeć, wiecie, tam po, pod, pod słońce i tak dalej, pod światło, albo będzie bardziej blady. Jeśli będzie błyszczeć, lepiej będzie się prezentował, wartość wskoczy. Jeśli będzie wyglądał jak kupa, taka niemyta, matowa, no to wartość spadnie w dół. To są tylko moje przypuszczenia. Możliwe, że wygląd po prostu skinów się nie zmieni, ich kolor, nasycenie, ich wygląd, taki, no, ich wyeksponowanie, no nie wiem, jeśli będzie ca- cały czas na tym samym poziomie, no to ceny będą się trzymały tak, jak się trzymają, yy, moi drodzy, teraz. Także jak wy się na to zapatrujecie? Mój kot zapatruje się bardzo dobrze, bo siedzi i miauczy. Ale chciałbym, żeby to miało naprawdę fizyczne, fizyczną manifestację, <laughs> bo to, bo to już można powiedzieć, że o tym, że ten Source dwa to jest jak po prostu yy, opowieść o duchach. Że każdy yy, niby o tym słyszał, ale nikt nigdy nie widział. To jest tak jak Source dwa to jest tak jak kurde święty Graal. Że krążą o nim legendy, plotki, ale nikt nigdy go nie widział. Tak samo jak yy, skrzat i garniec złota na końcu tęczy. To wszystko było, wiecie, w formie opowieści, książek i tak dalej, i tak dalej, a tego w ogóle nikt na oczy nigdy nie widział. Także, moi drodzy, dajcie znać, czy wierzycie w to. Ja z każdym taką, z każdym takim leakiem, że Source dwa, no Gabe Follower to chyba jego kanał ostatnio spadł na tylko filmy o Source dwa. Source dwa tu, Source dwa tam, Source dwa i naprawdę był tego przesyt. Ja też nie powiem, że nie robiłem filmików, bo robić robiłem. Z każdym jakimś leakiem coś tam chciałem dopowiedzieć, ale teraz mamy więcej informacji. No w plikach z Nvidii, no musiało się to znaleźć, jeśli faktycznie chcieli no, dawać, dawać to w życie. <laughs> Nie mogłem znaleźć słowa. Jeśli chcieli, jeśli chcą po prostu grę, wiecie, testować, no muszą ruszyć beta testy, no to już yy, silnik, znaczy silnik graficzny, no, sterowniki Nvidii już muszą to mieć. No, wydaje mi się, że yy, jak Nvidia, no to też i Asus, Radeon, nie? Że też możliwe, że coś już tam, tam się dzieje. Także słuchajcie, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Czy myślicie, że to jest fake, że to jest kolejne takie, wiecie, takie robienie z nas głupów, że o, Source dwa tam wychodzi naprawdę i, na, i tak dalej. Ale ja myślę, że to jest bardziej prawda niż fake. No bo Richard Lewis raczej by... Lewis, Lewis, jeden pies, raczej nie, nie bawiłby się w takie, wiecie, takie bajki, w takie mrzonki o, o tym, że będzie Source dwa. No tam jakieś źródła anonimowe ma, no jeśli yy, anonimowe są źródła, no to możliwe, że ci ludzie, którzy da, dostarczyli mu informacji, no to no mają jakiś tam nóż na gardle, że słuchaj, no